Witam wszystkich bardzo serdecznie w filmie z serii Wybierz kartę. Moi drodzy, cóż my tutaj dzisiaj mamy ciekawego? Mamy tutaj trzy grupy kart, pierwszą, drugą oraz trzecią. A pytanie, na które będziemy odpowiadać, brzmi następująco. Co on, ona myśli, czuje i zamierza w sierpniu 2023 roku? Powiem Wam tak, oczywiście horoskopy, filmy, które tutaj dla Was przedstawiam na kanale, są to horoskopy ogólne i nie z każdym wszystko będzie musiało rezonować. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, to zapraszam do kontaktu. Mail kontaktowy do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. Również ważna informacja na początek. Na moim kanale w tym momencie znajdują się już horoskopy dla wszystkich znaków zodiaku na sierpień 2023 roku. Także jeżeli jeszcze nie oglądałaś, nie oglądałeś horoskopu dla Twojego znaku zodiaku, to serdecznie zachęcam Cię po obejrzeniu tego filmu, abyś wszedł, abyś weszła na mój kanał i abyś obejrzał, obejrzała horoskop dla swojego znaku i zobacz, co Cię w tym pięknym, wakacyjnym, słonecznym miesiącu może czekać. Moi mili, z racji tego, że mamy tutaj trzy grupy kart, możecie sobie wybrać nawet trzy osoby, tak? Powiedzmy Zdzisiu, Rysiu i Krzysiu, tak? Także nie musicie się tutaj wcale ograniczać do jednej osoby, bo może jest taka sytuacja, że interesują Was myśli, uczucia i zamiary więcej niż jednej osoby. Dobrze, myślę, że nie będziemy przedłużać. Na pewno już wybraliście grupę kart, która do Was najbardziej tutaj przemawia, także moi kochani, zaczynamy. Zaczniemy sobie oczywiście od grupy kart numer 1. Także te odłożymy na bok. I patrzymy. Osoby, które wybrały grupę kart numer 1. Myślcie teraz o osobie, na której Wam zależy, a ja tutaj sprawdzę jej myśli, uczucia oraz zamiary w stosunku do Was w sierpniu 2023 roku. Zobaczymy, cóż tutaj karty Tarota zechcą nam ciekawego pokazać. Myśli, uczucia, no i oczywiście czyny tej osoby. Popatrzmy, moi drodzy. Wyleciała nam karta pięciu mieczy, która prawdopodobnie mówi nam tutaj o tym, że aktualnie sytuacja między tobą a tą osobą jest bardzo napięta. Być może się pokłóciliście, być może była tutaj jakaś nieprzyjemna sytuacja, czujecie się przez kogoś zranieni, albo to wy kogoś zraniliście. Na pewno aktualna energia jest bardzo napięta, ale zobaczmy, cóż tutaj w myślach, w uczuciach i w zamiarach tej osoby w stosunku do was.
Myśli tej osoby w stosunku do was, uczucia tej osoby w stosunku do was oraz zamiary, czyny, co ta osoba będzie w tym miesiącu robić, jakie tutaj będą jej intencje w stosunku do was. Dobrze, no to moi mili, zaczynamy. Co ta osoba będzie myślała? Ajajajaj, karta księżyca. Ta osoba ma mętlik w głowie, ta osoba się boi, ta osoba ma bardzo zmienne myśli na wasz temat. Raz myśli o was pozytywnie, za chwilę myśli o was negatywnie, przez co jest taka bardzo roztrzęsiona emocjonalnie. Mam wrażenie, że tutaj między wami zaszły jakieś nieprzyjemne sytuacje, które powodują teraz u tej osoby jakieś lęki oraz jakieś obawy. Z jednej strony ta osoba jest tobą bardzo mocno zainteresowana. Karta Tarota mówi mi tutaj o tym, że jesteście w jej głowie i że często o was myśli, szczególnie myśli o was nocą, bądź też wieczorami, wtedy kiedy księżyc tutaj oświetla naszą planetę. I powiem wam tak. Bardzo zmienne myśli. Ta osoba raz was chce w sierpniu, raz was w sierpniu nie chce. Ma bardzo duże tutaj zmiany nastrojów. Jest bardzo niestabilna emocjonalnie, a być może nawet niestabilna psychicznie. Karta Księżyca w tarocie może również mówić o jakichś większych bądź mniejszych problemach psychicznych tej osoby, ewentualnie problemach związanych ze zdrowiem psychicznym, na przykład depresją. Na pewno stan psychiczny tej osoby w sierpniu nie będzie dobry, nie będzie zadowalający i nie będzie na tyle satysfakcjonujący twoją osobę, aby ta relacja mogła fajnie, pozytywnie rozwijać się krok po kroczku do przodu. Jest tutaj wielki mętlik w głowie, wielki bałagan, który ta osoba musi posprzątać, jeżeli chce z wami tworzyć jakąś relację, tworzyć jakiś związek. Zobaczmy teraz uczucia tej osoby, co ona ma tutaj w sercu. I teraz mam tutaj kilka opcji tak naprawdę. Powiem szczerze tak. To zależy od tego, na jakim poziomie jest wasza relacja w tym momencie. Bo jeżeli wy jesteście małżeństwem, jesteście parą długoterminową, jeżeli łączą was dzieci, to ta osoba ma was w sercu i bardzo was kocha. Jeżeli nie jesteście na takim etapie znajomości, karty Tarota mówią tutaj o tym, że ta osoba w sercu ma jeszcze prawdopodobnie inną kobietę. Karta cesarzowej mówi o kobiecie, tak? No ale dopasuj to do swojego przypadku.
Jest tutaj pokazane, że ma bardzo mocno w swoim sercu zakotwiczone uczucia do innej osoby, do innej kobiety. Ewentualnie mogą to być silne uczucia dotyczące matki, że matka jest najważniejsza i to matka tutaj gra dla tej osoby pierwsze skrzypce i wszystko ta osoba zrobi, aby mamusia była zadowolona. No to tutaj dopasuj, moja droga, mój drogi, to do swojego przypadku. A jeżeli chodzi o zamiary, czyny tej osoby, powiem wam szczerze, że ta osoba nie będzie chciała nic stabilnego w tym miesiącu. Ta osoba będzie chciała zabawy, ta osoba będzie chciała tego, abyście tutaj razem gdzieś poszli na jakąś imprezę, na jakąś zabawę, abyście spotykali się towarzysko i to niekoniecznie twarzą w twarz tylko ty i ta osoba, ale tutaj również jacyś wasi wspólni znajomi. Coś takiego jest tutaj pokazane. Nie widzę tutaj poważnych zamiarów w tym miesiącu u tej osoby, ale widzę chęć bawienia się, cieszenia się z życia, życiem, no i kontaktowania się z wami, ale to nie jest coś takiego, co dałoby tobie satysfakcję, jeżeli ty, mój drogi, moja droga, oczekujesz tutaj stabilizacji i bezpieczeństwa. Nie. <clears throat> To jest dobre dla osób, które chcą luźnej relacji, które chcą zabawy. Ta osoba ewidentnie w tym miesiącu będzie chciała się bawić, będzie bardzo frywolna, będzie bardzo nieodpowiedzialnie podchodziła do życia i do waszej relacji. Prawdopodobnie będzie to spowodowane tym, że ma wielki mętlik w głowie, nie ma poukładanego życia. Jeżeli ma wielki mętlik w głowie i nie ma poukładanego życia, no to niestety nie będzie w stanie w całości się wam oddać. Grupa numer 1. Ślicznie wam dziękuję za obejrzenie horoskopu tego filmu. Jeżeli wam się podobał, to proszę, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli wybraliście grupę numer 1, to proszę napiszcie w komentarzu numer 1. Zachęcam Was serdecznie do obejrzenia horoskopu dla Twojego znaku zodiaku na sierpień na moim kanale teraz. A ja życzę wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się. Witam grupę numer 2. Moi drodzy, zobaczmy. Zobaczmy, cóż ta osoba tutaj ma w głowie, w sercu i w swoich czynach w stosunku do Was w sierpniu. Popatrzmy. Myślcie teraz o tej osobie, na której Wam zależy, a ja kartami Tarota sprawdzę, cóż tutaj między Wami może być. Grupa numer 2.
Moja droga grupo numer 2, popatrzmy, cóż tutaj nam się ciekawego dla Was pokaże. Popatrzmy. Myśli tej osoby, uczucia tej osoby i zamiary tej osoby, czyny. Za chwilę odkryjemy karty i zobaczymy. Myśli tej osoby w sierpniu. Ojejku, w sierpniu ta osoba będzie bardzo mocno i bardzo intensywnie zajęta pracą, pracą i pieniędzmi i to będzie jej priorytet i to będzie dla tej osoby najważniejsze, poprzez co możesz się poczuć troszeczkę zaniedbana przez tą osobę. Słuchajcie, ta osoba bardzo mocno chce wspinać się po szczeblach kariery zawodowej w tym momencie swojego życia i zrobi wiele, naprawdę wiele, aby rzeczywiście otrzymać w pracy jak najlepsze rezultaty. A wiadomo, jeżeli ktoś w pełni, w 100% oddaje się pracy, no to nie ma czasu na miłość, tak? A tutaj właśnie mam pokazane, że sierpień dla tej osoby będzie bardzo pracowity. Tobie prawdopodobnie nie będzie się to podobać, no bo jeżeli ty liczysz na coś więcej w relacji z tą osobą, a ta osoba nie będzie miała po prostu czasu na to, aby dać tobie to więcej, no to nic tutaj się nie będzie niestety kleiło. Zwróćcie na to swoją uwagę. Ciężka komunikacja z tym człowiekiem jest tutaj pokazana, ponieważ on będzie się tutaj sporadycznie odzywał, ale jeżeli on się będzie odzywał, to będzie odzywał się tylko i wyłącznie na chwilę. Może nawet codziennie, ale tylko napisze albo zadzwoni na parę minut, powie, że już musi wracać do pracy. Tej rozmowy za bardzo nie będzie. Czułości raczej też nie, chociaż to jeszcze sprawdzimy, może inne karty coś zmienią, coś ulepszą, a może jeszcze pogorszą, bo to różnie bywa. Tak czy inaczej zwróć na to swoją uwagę. Uświadom sobie to i przygotuj się na fakt, że ta osoba będzie bardzo zapracowana w sierpniowym miesiącu. Zobaczmy jej uczucia. Nie widzę tutaj dużych uczuć, nie widzę tutaj wielkich emocji. Ja mam tutaj pokazane to, że ta osoba chyba nie jest w tym momencie gotowa na to, aby tworzyć stały i stabilny związek. Ta osoba jest niedojrzała emocjonalnie. Dosłownie karta głupca w pozycji serca.
Jeżeli ktoś się uczy kart tarota. Mówię o tym, że osoba jest niedojrzała emocjonalnie, że osoba nie jest gotowa na to, aby tworzyć stały i stabilny związek, tak? Ta osoba najwięcej, ile może z siebie dać, to jest taka prosta, dziecięca, młodzieńcza, nastoletnia miłość. I ta osoba takim uczuciem, chwilowym zauroczeniem jest w stanie cię obdarzyć, tak? Karta głupca w pozycji serca mówi mi o tym, że nie licz, mój drogi, moja droga, na to, że otrzymasz wielką miłość od tej osoby, ponieważ ta osoba nie jest w stanie w tym momencie dać tobie wielkiej miłości, ponieważ ona wielkiej miłości nie czuje. Co najwyżej może czuć zakochanie, zauroczenie, tak? Ale nie ma tutaj wielkiej miłości. Być może to jest początek relacji. Jeżeli to jest początek relacji waszej, powiedzmy 3 miesiące, no to okej, fajnie. Jeżeli ta relacja trwa już dłużej niż 3 miesiące, no to jest tu pewien problem, że ktoś nie potrafi przejść na wyższy level znajomości, bo no taka jest jego natura, taki to jest człowiek, taki to jest typ, jak to się mówi. Ten typ tak ma. No i na siłę niestety nikogo nie zmienisz i mam pokazane, że tej osoby na siłę też raczej nie zmienisz. No i właśnie, po raz kolejny karty tarota wskazują mi tutaj to, że ta osoba będzie w tym miesiącu chciała skupiać się na tej pracy i na tych finansach, na wspinaniu się po szczeblach kariery zawodowej. Emocjonalności tutaj nie ma, miłości tutaj nie ma, nawet jeżeli przyjrzymy się bliżej tej karcie, to osoba, która jest tutaj zaprezentowana, nieistotne w tym momencie, że to jest kobieta, bo to może być mężczyzna. Nie mówimy teraz o płci. Ale co ona ma tutaj na czubku czoła, na głowie? Monetę, denar, tak? Czyli w głowie ma pieniądze, w głowie ma pracę i to będzie dla tej osoby najważniejsze. Jeżeli liczysz od niej na coś więcej, to możesz się niestety przeliczyć. Będziesz się czuć osamotniony, będziesz się czuła osamotniona, ponieważ ta osoba odda się w sierpniu pracy, nie da tobie tego, czego ty od niej prawdopodobnie będziesz oczekiwać. Dobrze, moi mili, ślicznie wam dziękuję za obejrzenie tego horoskopu. Jeżeli on się wam podobał, to proszę zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli wybraliście grupę numer 2, to napiszcie to w komentarzu, że numer 2. Zachęcam was serdecznie do subskrypcji jeszcze raz tego kanału, jeżeli tego nie robicie. No i obejrzyjcie horoskop dla swojego znaku zodiaku na sierpień, jeżeli jeszcze go nie widzieliście na moim kanale. Dziękuję, do usłyszenia i pozdrawiam serdecznie.
Grupa numer 3. Moi drodzy, popatrzmy, cóż tutaj dla Was w stosunku do tej osoby, jakie ona ma tutaj zamiary, myśli oraz uczucia. Zaraz ją prześwietlimy i zobaczymy. Grupa numer 3. Co ta osoba tutaj będzie w sierpniu wnosić do waszej relacji? Popatrzmy, moi drodzy. Co ona ma w głowie, co będzie o was myślała? Jakie będą jej uczucia, co będzie w sercu i jakie będą czyny tej osoby, zamiary, co będzie robić w stosunku do was, tak? No to patrzymy, moi. Myśli tej osoby. O, głupiec. Ojejku. Myśli osoby w karcie głupca. Moi mili, no ta osoba to tak naprawdę sama nie wie, co chce. Uważam niestety, że na ten moment, w tym miesiącu ta osoba nie będzie myślała o was poważnie. Karta głupca mówi o frywolności, karta głupca mówi o tym, że ta osoba nie myśli o was poważnie. Karta głupca również mówi o tym, że ta osoba może mieć jakieś nieracjonalne pomysły, może was denerwować, może niestety zachowywać się dziecinnie, infantylnie i powiedzmy, że ma sporo lat, tak? A zachowuje się jak dziecko w piaskownicy z przedszkola. Możecie mieć w tym miesiącu naprawdę takie odczucia. Ta osoba będzie tutaj mówiła do was rzeczy nieracjonalne, ta osoba będzie zachowywała się w sposób niefrasobliwy. Uważam, że w sierpniu ona nie ma poważnych zamiarów w stosunku co do was. Myśli o rozpoczęciu czegoś nowego, co prawda. Chciałaby rozpocząć coś nowego, ale tutaj nie ma chęci i myśli na temat tworzenia związku, czy na temat tworzenia relacji. A ja myślę, że tobie głównie to właśnie tutaj o to chodzi. No chyba że chcesz romansu, chyba że chcesz taką osobę, która raz jest, raz jej nie ma, no to jak najbardziej się tutaj dogadacie. Ale jeżeli liczysz, mój drogi, moja droga, na coś więcej, to możesz się bardzo słono przeliczyć i czuć wielkie rozczarowanie, czuć wielki smutek. Zwróć na to swoją uwagę, żebyś potem nie cierpiała, żebyś potem nie cierpiał. Szkoda być może twojego zdrowia, nerwów i czasu. Zastanów się nad tym, co mówię, ponieważ ta osoba nie jest gotowa na to, aby tworzyć taką relację, na której tobie zależy. Uczucia. No widzicie, w głowie głupiec, w sercu świat. On jest otwarty na różne opcje. On nie jest ukierunkowany tylko i wyłącznie na ciebie. On ma otwarte serce. Jak ktoś ma otwarte serce i frywolny umysł, no to nie będzie w takiej energii chciał tworzyć stałego i stabilnego związku. Mój drogi, moja droga.
Jeżeli liczysz na coś więcej, to może jednak zrezygnuj. Tylko i wyłącznie po to, aby się nie rozczarować i aby nie pozwolić siebie zranić. Ta osoba ma otwarte serce na nowe możliwości. Jeżeli zauroczy się w kimś innym, to pójdzie do kogoś innego. Tutaj absolutnie nie ma pokazanej stabilizacji, tutaj absolutnie nie ma pokazanego jakiegokolwiek bezpieczeństwa. Tutaj jest pokazane to, że co ta osoba dostanie od losu, to ona weźmie i nie będzie patrzyła na to, czy ciebie zrani, czy ciebie zostawi, czy nie. Ta osoba chce w sierpniu korzystać z życia i bardzo mocno chce korzystać z tej sfery emocjonalnej, chce poznawać nowe osoby i jej serce jest otwarte na poznawanie nowych osób. A jeżeli jego serce, jej serce jest otwarte na to, aby poznawać nowe osoby, to znaczy, że twoja osoba nie zagościła w sercu tego mężczyzny czy też tej kobiety. No i co będzie robić? A wszystkie te karty mówią mi o tym, że ta osoba jest niepoważna, jest w dziecięcej energii, chce romansu, jest wami bardzo mocno zainteresowana, ale to zainteresowanie opiera się tutaj na zasadzie fizyczności, a nie emocjonalności. Co prawda z tą osobą może być bardzo miło i bardzo przyjemnie, ponieważ ona będzie tutaj proponowała tobie zrobienie jakichś nowych rzeczy, będzie tobą zainteresowana, będzie chciała jak najbardziej korzystać z życia, będzie taka charyzmatyczna, przebojowa, ale z tego będą zadowolone tylko i wyłącznie te osoby, które liczą na romans bądź chcą być w otwartych związkach, w otwartych relacjach, ponieważ ta osoba, na którą my teraz tutaj wróżymy, nie jest kompletnie w tym miesiącu gotowa na stały i stabilny związek i wszystkie trzy karty tarota o tym mówią, że ten mężczyzna bądź też ta kobieta chce i skupia się tutaj na fizyczności, jest otwarty, otwarta na romansowanie, może z nim być miło i przyjemnie, ale tylko i wyłącznie pod względem romansowym i chwilowym. Może to być wakacyjna miłość, może to być wakacyjne zauroczenie i myślę, że tutaj nawet dobrze byście się bawili, ale tylko i wyłącznie pod warunkiem tego, że jesteście świadomi, że z tego nic poważnego i długoterminowego nie będzie. Bo jeżeli wy podejdziecie w ten sposób, ale on jest fajny, ale on jest cudowny, no ale potem niestety was <laughs> zostawia, no to, no cóż, no to potem będzie zranione serce. Tutaj nie o to chodzi. Także wiesz, jak to teraz wygląda, wiesz, czego możesz się spodziewać, zdecyduj. Czy chcesz ten romans, chcesz tę krótkotrwałą miłość? Może warto, może spróbuj, w sumie czemu nie? Ale nie nastawiaj się na coś więcej, żebyś potem nie była rozczarowana.
Dobrze, moi drodzy, ślicznie Wam dziękuję za obejrzenie horoskopu. Jeżeli on się Wam podobał, to proszę zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli wybraliście grupę numer 3, napiszcie w komentarzu grupa numer 3. A ja, moi mili, zachęcam Was jeszcze raz do obejrzenia horoskopu na sierpień 2023 roku na moim kanale dla Twojego znaku zodiaku. Dowiedz się, co Cię czeka. Ja tymczasem życzę Ci wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.